Dzisiaj będzie trochę o grzybach, o hymenoforze rurkowatym, czyli tych tak zwanych z sitkiem. I to jest rzeczywiście dobra rada. Na początek, jak zbieracie grzyby, uczycie się zbierać grzyby, to zacznijcie od tych właśnie z sitkiem, bo one są w miarę bezpieczne. To znaczy jest pewna grupa gatunków, które są gatunki, które mają niedobry smak, są piekące, gorzkie, mogą powodować zatrucia na czele z borowikiem szatańskim, ale nie są to grzyby śmiertelnie trujące. Jeśli właściwie jakikolwiek gatunek z tej grupy ugotujecie, odlejecie wodę, to no nie grozi wam taka śmierć jak po muchomorze zielonawym, czyli sromotnikowym. Więc jest to taka w miarę bezpieczna grupa. Ona jest bardzo ważna w Polsce kulturowo, to właśnie te grzyby najchętniej zbieramy na czele z borowikiem szlachetnym, czyli prawdziwkiem. Tutaj taki robaczywy, popatrzcie, ale nie wszystkie takie są, niektóre są dobre nawet. W każdym razie jest to grupa, od której można by powiedzieć zacząć zbieranie. Dzisiaj chciałem powiedzieć też o klasyfikacji tej grupy. One należą do rodziny borowikowatych. Z tej rodziny jakiś czas temu wyłączono maślaki, które przeszły do osobnej rodziny. Teraz właśnie dużo zmian w klasyfikacji grzybów z powodu tego, że mamy dostęp do genów, możemy badać powiązania filogenetyczne, czyli takie ewolucyjne między gatunkami na podstawie sekwencji DNA i najwięcej bałaganu zrobiono w podgrzybkach. Kiedyś był taki, w ogóle kiedyś jeszcze, jak to opisywano grzyby na początku, to te grzyby sitkowate były wrzucone po prostu do rodzaju borowik, do rodzaju boletus i wszystko było w rodzaju boletus, i koźlarze, i podgrzybki, i prawdziwki. Natomiast potem podzielono to trochę i właśnie stworzono grupę podgrzybek, czyli Xerocomus. I tutaj należały różne gatunki, właśnie podgrzybek brunatny, podgrzybek złotopory, podgrzybek zajączek. Natomiast w tej chwili ta grupa uległa największym zmianom i właściwie rozparcelowano, według tej takiej obecnie obowiązującej klasyfikacji, rozparcelowano podgrzybki na trzy rodzaje. Podgrzybka tego brunatnego, takiego najbardziej cenionego, który, popatrzcie, on się tym charakteryzuje, że tak sinieje po złamaniu czy zerwaniu. Ma tutaj takie, widzicie, sine plamki. Jego przeniesiono do osobnego rodzaju Imleria po łacinie, a po polsku stworzono nazwę podgrzyb, a więc mówimy teraz podgrzyb brunatny, bo nazwy naukowe są dwuczłonowe. Nazwa gatunku składa się z nazwy rodzajowej Pierwsza część i jeszcze dokładniejsze sprecyzowanie, o który gatunek chodzi. A więc dawniej był podgrzybek brunatny, podgrzybek zajączek, podgrzybek złotopory. Obecnie przez to, że same rodzaje, czyli te właśnie tą pierwszą część zróżnicowano, no trzeba było trochę pozmieniać. Natomiast część podgrzybków przeniesiono do rodzaju suchogrzybek, czyli Xerocomellus. I tutaj no my mamy w polskiej mykobiocie kilka gatunków. Najczęściej spotykany to jest właśnie suchogrzybek złotopory. U nas tu się go nazywa zajączkiem, aczkolwiek podgrzybek zajączek to jest jeszcze inny gatunek. W tej chwili to właśnie jest jedyny, który się ostał w tym rodzaju podgrzybek. Ale go tutaj akurat dzisiaj nie ma. Natomiast ten oficjalnie teraz nazwano suchogrzybek złotopory i on należy do osobnego rodzaju Xerocomellus. Jest to taki grzyb gorszego gatunku. U nas się go też nazywa zajączkiem, co może być mylące. Zarówno zajączek, ten właściwy, jak i ten właśnie suchogrzybek złotopory są to grzyby, które łatwo pleśnieją, takie dosyć miękkie, kapciowate. Popatrzcie, że tutaj one już zaraz po zebraniu, a już są takie lekko białe, podpleśniałe, często robaczywe. Ten dawny podgrzybek, suchogrzybek, ma, popatrzcie, nóżkę taką czerwonawą i spękany kapelusz, często właśnie taki nawet czerwono nabiegły, czerwona nóżka. I z daleka czasem trudno powiedzieć, o którego tego podgrzybka, podgrzyba, suchogrzybka chodzi, jeśli idziemy przez las, także musimy się często schylić i po prostu zerwać go i zobaczyć. Ten podgrzyb brunatny jest to grzyb dosyć ceniony. Są ludzie tacy, którzy zbierają tylko prawdziwki i właśnie ten gatunek tego podgrzyba brunatnego. Jest to grzyb kulinarnie bardzo ładnie pachnący, bardzo ładnie smakujący, ale uważajmy, bo jest to grzyb trujący na surowo. Ten borowik szlachetny to jest grzyb, który jest jadalny na surowo. Można sobie pokroić i zrobić surówkę, można go ukisić. Natomiast w ogóle tą grupę właśnie dawnych podgrzybków uważajmy. Ja dwa razy w życiu zjadłem kęs na spróbowanie pod właśnie tego gatunku i słuchajcie, za każdym razem miałem biegunkę i wymioty nawet. Natomiast obróbka termiczna, porządne ugotowanie, usmażenie usuwa to i czy nawet gotowanie do marynaty też i tutaj nie ma żadnego problemu. Tych grzybów, które tak sinieją, mamy więcej w Polsce. No nie da się wszystkich naraz zebrać, to trzeba mieć wielkie szczęście. Natomiast u nas tutaj na Podkarpaciu takim najczęstszym grzybem jest krasnoborowik ceglastopory.
Dawniej nazywany borowikiem ceglastopory. Ostatnio pytałem właśnie o nazwy ludowe, więc nazwa ludowa podciecz, pociec, pociecha, gniewus, ceglak. On ma, popatrzcie, taki czerwonawy hymenofor, bardzo silnie niebieszczeje. Niebiesko nabiegły po przekrojeniu, po złamaniu, po urwaniu. Jest to grzyb właśnie podobnie jak podgrzyb brunatny. Jest to grzyb, który wymaga obróbki termicznej, też go na surowo nie jedzcie. Natomiast po obgotowaniu, obsmażeniu można go spożywać. A tu mamy jeszcze rodzaj koźlarz. On ma też inne ludowe nazwy. Tutaj u nas na Podkarpaciu często mówi się kozak. Jest to rodzaj, u którego trzon jest jakby taki brudny, ma takie ciemne łatki. Łatwo go po tym odróżnić. Trzon jest no, u niektórych gatunków cienki, u innych może być nawet gruby, podobnie jak u borowików. Są to grzyby najczęściej spotykane w takich miejscach luźnych, z trawą, ale nie tylko, w lesie też można znaleźć. Tutaj mamy trzy gatunki, które rosły u mnie pod brzozami, pod domem. Jest to koźlarz babka, najczęstszy, o brązowym kapeluszu, koźlarz białawy o takim bardzo jasnym kapeluszu biało-kremowym oraz koźlarz pomarańczowo-żółty. Bardzo podobny gatunek koźlarz pomarańczowy rośnie pod osikami. Akurat w tym miejscu, gdzie go zbierałem, osik nie było, no więc pewnie jest to koźlarz pomarańczowo-żółty. To są oczywiście grzyby jadalne, może takie o miękkim kapeluszu, ale jak zbierzemy młode, zdrowe, to też się nadają na różnego rodzaju potrawy po ugotowaniu i usmażeniu. I wreszcie rodzaj maślak. Dzisiaj tylko jeden gatunek znalazłem, maślak żółty, inaczej maślak modrzewiowy o takim jasnym kapeluszu żółtym. Inne gatunki mają zwykle brązowy kapelusz. Jest to rodzaj, który kiedyś należał do rodzaju boletus, czyli borowik. Potem dawno temu przeniesiono go do rodzaju maślak. Stworzono rodzaj maślak, ale dalej w rodzinie borowikowatych, a obecnie po badaniach genetycznych maślaki wydzielono do osobnej rodziny maślakowatych. Także są trochę mniej spokrewnione z innymi grzybami rurkowatymi, ale też jadalne. Oczywiście te inne gatunki trzeba ściągnąć skórkę, bo podobno jest lekko przeczyszczająca, zresztą według moich eksperymentów to prawda. Natomiast u tego maślaka ona jest taka zrośnięta bardzo z kapeluszem i ja jej na przykład nie ściągam i robię potrawy bezpośrednio. Także chyba zebraliśmy tutaj bardzo dużo tych rodzajów w jednym miejscu. Wśród grzybów o hymenoforze rurkowatym mamy także gatunki o nieprzyjemnym smaku, a nawet toksyczne. Tutaj przed nami maślaczek pieprzowy, taki mały grzybek, popatrzcie, zwykle jest taki właśnie dosyć mały, o takim ciemno-rudym hymenoforze, żółtej nóżce, jasnym kapeluszu, trochę jak maślak właśnie o takim ciemnorudym hymenoforze. Jest to grzyb o piekącym, pieprzowym smaku.
Czasami używano go nawet jako przyprawy, ale po dłuższej obróbce traci ten swój pieprzowy smak. Są tu dyskusje, czy jest jadalny, czy nie. Niektórzy go dodają do potraw, twierdzą, że nawet ma bardzo ciekawy smak, ale zdarzają się też przypadki no, takich niestrawności czy lekkich zatruć. Natomiast no, jest to grzyb o ciekawym smaku. I ogólnie wśród tych grzybów o hymenoforze rurkowatym można taką zasadę zastosować, że te gatunki, które mogą być toksyczne, to będą miały smak piekący albo gorzki, przy tym, że niektóre z nich tracą, większość z nich właściwie traci tą toksyczność po dobrym obgotowaniu. Także jeśli dany grzyb, tylko nie połykajcie, dlatego że na przykład podgrzybek brunatny ma łagodny smak, ale jest na surowo trujący. Ja dwa razy wymiotowałem, bo nie wierzyłem, dwa razy wymiotowałem po podgrzybku brunatnym, ale ma łagodny smak. Natomiast po obróbce termicznej wszystkie gatunki, które mają łagodny smak, jeśli sobie położymy na język i tak potrzymamy chwilę kawałek kapelusza, to wtedy, jeśli jest łagodny smak, to możemy po prostu wrzucać go do garnka i jeść. Także czy krasnoborowik ceglastopory, czy borowiki, czy podgrzybki, dawniej cała ta grupa podgrzybków, czy koźlarze, czy maślaki, one mają wszystkie, nie mają piekącego smaku na surowo. Tylko nie połykać przy próbowaniu, tylko położyć na język i spróbować. A jest parę innych gatunków, które będą miały, tak jak goryczak żółciowy, będą miały smak piekący. Także oczywiście ta zasada nie tyczy się innych grup taksonomicznych, na przykład muchomorów, gdzie możemy na przykład mieć muchomora zielonawego, który ma łagodny smak, ale potem jest bardzo toksyczny. Ale dla niektórych grup grzybów, takie właśnie jak borowikowate, czy jak gołąbki, ta zasada się sprawdza.